O kurna, jedną ręką to i bociana nie złapiesz. Nic, będzie trzeba wywalać, bo pełno. <laughs> A że tylko psy czekają sąsiadów, teraz to <laughs> zima to zarobiście. Zaraz jeszcze petardek puszczę hukowo, to idzie jakoś. Jutro albo pojutrze się wywali, będzie szybkie wywalanie. No i git. Jeszcze jedna taczka i będzie wszystko. Już kukurydza jest gotowa. Na ranek, na wieczór, na teraz. Wczoraj nie nagrywałem, bo cielakom dawałem. Chciałem dać się, przekręciłem nie tak, skręciłem tułów. Jak mnie strzeliło, to jeszcze dzisiaj boli, ledwo, kurna. Ledwo i tak wożę. Tak w plecach boli. Dlatego obornika jeszcze dzisiaj nie wożę. Na ból dobra praca. Przychodzi szybciej. Zaraz będę pisać, że jedno życie masz, się nie oszczędzasz, a tam. Palec też miałem rozwalony. Bandaż zawinąłem, pojechałem belować trzy godziny. I ból, i bólu nawet nie czułem. Ból to czujesz jak wtedy, jak kiedy się patrzysz na ten ból, jak nie, jak idziesz do roboty, ból ci przychodzi. Za ciężko to trochę mniej kila i dalej idziesz, robisz. A nie je, jęczysz i że trzeba leżeć jak ta baba. Ech, się mój kiper ośmiotonowym. Boli, nie boli, trzeba robić. Jak to Putin mówi, samo nic się nie zrobi. Trzeba zapierdalać. Złodzieje chodzą, ślady są. Ej, co wyglądasz? <laughs> Się obzerli, czekają na wodę.